Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siostry i bracia, jak wspomniałem na samym początku, dzisiejszy dzień dla naszej wspólnoty jest szczególnym dniem, czasem łaski, znakiem działania Ducha Świętego, bo przeżywamy wizytację kanoniczną, wizytację pasterską naszego biskupa Romana. Wizytacji kanonicznej podlegają wszystkie dziedziny życia religijnego, moralnego, apostolskiego i administracyjno-gospodarczego. Już w Kościele pierwotnym święty Paweł bardzo często wizytował gminy, które zakładał, chcąc zobaczyć, jak to słowo, które zasiał w sercach, rozrasta się, jakie przynosi owoce. I rzeczywiście taka wizytacja kanoniczna ma przede wszystkim na celu to, by zobaczyć, jak wygląda życie przede wszystkim, życie duchowe, życie religijne wspólnoty parafialnej. I jest czasem umocnienia przez biskupa tego wszystkiego, co dobre, i też bardzo często wskazaniem pewnych kierunków, aby wspólnota się nieustannie rozwijała.
Siostry i bracia, i na ten dzień Pan Jezus daje nam przepiękne słowo. Nieustannie się zachwycam, bo wciąż na nowo jakby odkrywam, że Pan Jezus daje nam zawsze najbardziej aktualne słowo na ten czas. I chciejmy wsłuchać się w to, co On chce nam dzisiaj powiedzieć. Te czytania liturgii słowa, które słyszeliśmy, można powiązać takim jednym słowem: powołanie. Każde z tych czytań mówi o powołaniu. Fragment z księgi proroka Izajasza. Pan rzekł do mnie: Ty jesteś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę. Otóż Izajasz nawiązuje do sługi Bożego, do sługi Jahwe, który został wybrany, został powołany, został ukształtowany od urodzenia na sługę Bożego. I to jest jego powołanie. Co, co ważne, Izajasz wskazuje bardzo konkretny cel, jaki powinien zrealizować sługa Boży, sługa Jahwe, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. A w dalszej części tego fragmentu z księgi Izajasza mogliśmy usłyszeć: ustanowię Cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Bardzo konkretne zadanie, bardzo konkretny cel, który został wyznaczony przez Boga słudze Jahwe. Nie ma wątpliwości, że te słowa proroka Izajasza napisane kilkaset lat przed narodzeniem Pana Jezusa spełniły się właśnie w osobie Jezusa Chrystusa, który stał się światłością na oświecenie pogan. Co więcej, który przyniósł zbawienie wszystkim, nie tylko narodowi wybranemu, ale wszystkim ludziom. Fragment z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian również mówi o powołaniu. Paweł z woli Bożej powołany na apostoła Jezusa Chrystusa. Święty Paweł mówi o tym, że został wybrany, powołany na apostoła Jezusa Chrystusa, że to dzieło, które Jezus zapoczątkował, głoszenia dobrej nowiny i przekazał swoim apostołom przed wniebowstąpieniem, że w tym również bierze udział sam Paweł. Ten Paweł, który na początku prześladował chrześcijan, ale w drodze do Damaszku spotkał Jezusa, który powiedział do niego: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz?
I Jezus powiedział: wybrałem cię, abyś zaniósł moje słowo na krańce świata. Rzeczywiście mówi się o świętym Pawle jako o apostole, o apostole pogan, o apostole narodów. Bo on przekroczył te granice narodu wybranego. Poszedł do pogan, by głosić Słowo Boże. Wyrazem tego jest właśnie ten fragment z listu do Koryntian. Paweł udał się do Koryntian, założył tam gminę chrześcijańską i potem, kiedy ją opuścił, kiedy dochodziły do niego różnego rodzaju informacje o tym, co dobre, ale również o tym, co złego dzieje się w tej wspólnocie, Paweł napisał listy, pokazując bardzo konkretnie, gdzie tkwi problem i w jaki sposób można go rozwiązać. Znowu powołany, który miał bardzo konkretne zadanie do wykonania. W Ewangelii tym, który jest powołany, to przede wszystkim święty Jan Chrzciciel. On również został powołany przez Pana Boga, jak z uwagą słuchaliśmy tego fragmentu, miał bardzo konkretnie to powołanie zrealizować. Mianowicie miał wskazać tego, który przyszedł jako Zbawiciel świata. Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Święty Jan Chrzciciel, poprzednik Pana Jezusa, został wybrany właśnie po to, by wskazać, że Jezus przyszedł, że ten, który był zapowiadany przez proroków, rzeczywiście już jest, że ta obietnica Boża przyjścia Zbawiciela spełnia się w czasach świętego Jana, w czasach Jezusa. Siostry i bracia, trzy powołania. Powołania sługi Jahwe, który miał bardzo konkretne zadanie. Powołanie świętego Pawła, który również miał bardzo konkretne zadanie. I wreszcie powołanie świętego Jana Chrzciciela, który miał bardzo konkretne zadanie. Ale święty Paweł wskazuje jedno powołanie, które jest uniwersalne, bez względu na to, kim jesteśmy. Czy jesteśmy mężczyzną, czy jesteśmy kobietą, czy jesteśmy rodzicami, czy żyjemy w samotności, czy ktoś jest księdzem, czy ktoś jest siostrą zakonną, osobą konsekrowaną, bez znaczenia. Jest uniwersalne jedno powołanie, o którym napisał święty Paweł.
Do tych, którzy zostali uświęceni w Jezusie Chrystusie i powołani do świętości. Otóż tym uniwersalnym powołaniem wszystkich nas jest powołanie do świętości. Świętymi bądźcie, bo ja jestem świętym. Kiedy czytałem ten fragment z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, przypomniała mi się pewna konferencja, w której była mowa o fragmencie z Księgi Rodzaju. Kiedy to Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo. Dwa słowa, ale niezwykle ważne. I mianowicie w tym komentarzu, w tej konferencji słyszałem, że obraz jest czymś statycznym, niezmiennym. Każdy obraz w tej świątyni jest, czym, jest czymś, co jest niezmienne. Kiedyś namalowane, kiedy patrzymy dzisiaj, widzimy dokładnie to samo, co widzieli ci, którzy patrzyli na niego dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto lat temu. On jest statyczny. Nic się w nim nie zmienia. Natomiast podobieństwo jest dynamiczne. Podobieństwo jest czymś, co się może zmieniać. Może się zmieniać na lepsze, Bogu dzięki, ale może się niestety również zmieniać na gorsze. I oby tak nie było. I to, jak dynamiczne jest podobieństwo, bardzo łatwo można zobaczyć w relacjach między rodzicami i dziećmi. Jak dzieci uczą się od swoich rodziców, jak ich naśladują w różnych aspektach życia. Nawet w tych najbardziej prostych. Czasami widzę, jak rodzice wchodzą do kościoła ze swoimi dziećmi i dokładnie tak, jak rodzic uklęka, uklęka dziecko. Tak jak rodzic robi znak krzyża, tak robi dziecko. A więc podobieństwo. I podobieństwo jest czymś dynamicznym, czymś, co można kształtować, co należy kształtować. I święty Paweł właśnie o tym mówi. Zostaliśmy uświęceni. Co do tego nie ma wątpliwości. Chrzest był takim momentem, w którym Bóg nas uświęcił. Ale uświęcenie nie wystarczy. Tak jak bycie obrazem nie wystarczy. Podobne jest to podobieństwo, upodabnianie się. I jeśli człowiek podejmuje ten wysiłek, to rzeczywiście może stawać się coraz bardziej podobny do naszego Pana. Myślę, że chyba czymś najbardziej przykrym jest, jak ktoś usłyszałby po kilkudziesięciu latach: ty się w ogóle nie zmieniłeś.
Jeśli dotyczyłoby to jego pozytywnych cech, Bogu dzięki. Ale jeśli wad, to znaczy, że gdzieś człowiek na tym etapie kilkunastu, kilkudziesięciu lat nie podjął żadnego wysiłku, by coraz bardziej upodabniać się do naszego Ojca w niebie, który jest doskonały. Bądźcie więc i wy doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec Niebieski. Siostry i bracia, ale żeby to powołanie do świętości zrealizować, ważne jest to, co napisał święty Jan w swojej Ewangelii i co zostało wypowiedziane przez Jana Chrzciciela. Mianowicie, ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie. Żeby wejść na drogę uświęcania, trzeba usłyszeć, co Bóg mówi do mnie. Bo Bóg mówi nieustannie do mnie. Na różne sposoby. Przede wszystkim mówi przez swoje słowo. Mówi przez wydarzenia, przez okoliczności, przez drugiego człowieka. I trzeba usłyszeć, co Bóg do mnie mówi. A Bóg mówi bardzo konkretnie. I o tym mówi święty Jan Chrzciciel. Ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Bardzo konkretna wskazówka. Wcześniej Jan Chrzciciel napisał: ja go przedtem nie znałem. Ja go przedtem nie znałem. Ale ten, który powiedział do mnie, dał mi bardzo konkretną wskazówkę. Ten, na którym zobaczysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Bóg daje nam bardzo konkretne wskazówki. Tylko my często nie wsłuchujemy się w Jego głos. Zamykamy swoje serce na to, co On chce nam powiedzieć. Jasne, że wejście na drogę uświęcania wymaga pewnej odwagi. Wymaga ufności. Bardzo często w różnych sytuacjach słyszę: proszę księdza, no ale takie jest życie. Praca, obowiązki, różnego rodzaju sytuacje, zajęcia. Jakoś nie ma za bardzo czasu na to, żeby uświęcać się. Przygotowując się do tego słowa, natknąłem się na taką krótką historię z życia królowej Elżbiety. Otóż za panowania królowej Elżbiety pewien dżentelmen został poproszony przez jej królewską mość o podróż zagraniczną w sprawach państwowych.
Usprawiedliwił się tym, że cierpią na tym jego własne interesy. Na co królowa odpowiedziała: mój panie, jeśli zajmiesz się moimi sprawami, ja zajmę się twoimi. I dokładnie to samo Bóg chce nam powiedzieć. Jeśli zajmiesz się moimi sprawami, a więc uświęcaniem się, ja zajmę się twoimi. Pewnie, że trzeba tutaj odwagi i ufności, ale droga wielu pokazuje, że rzeczywiście tak można. Że rzeczywiście ten lęk, który może jest na samym początku i wymaga od nas postawienia tylko jednego kroku, warty jest tego. Bo wówczas człowiek staje się coraz bardziej podobny do naszego Pana. Jasne, że to powołanie do świętości w pierwszej kolejności dotyczy nas, duchownych. Co do tego nie ma wątpliwości. To powołanie w rodzinie przede wszystkim należy do rodziców względem swoich dzieci. Co do tego nie ma wątpliwości. Jeśli rodzic nie pokaże swojemu dziecku piękna wiary, to trudno, żeby dziecko samo to odkryło. Jeśli ksiądz swoim postawą nie pokaże wiernym piękna Eucharystii, spowiedzi świętej, adoracji, zatrzymania się nad Słowem Bożym, to trudno wymagać tego od ludzi wiernych, świeckich. To jest wymagające. I to Słowo mówi przede wszystkim do każdego z nas, duchownego, właśnie w tym czasie wizytacji, kiedy biskup chce zobaczyć, jak wygląda sytuacja życia religijnego w naszej wspólnocie. Siostry i bracia, chciejmy, aby to Słowo pracowało w nas. Miejmy w sobie taką odwagę, ufność, że Pan Bóg rzeczywiście może wszystko. I miejmy w sobie takie pragnienie. Pozwólmy, aby ono rosło. A może w ogóle pozwólmy, aby ono w ogóle zrodziło się w naszym sercu. Pragnienie, by nieustannie się uświęcać, bo to jest właśnie droga do tego, by doświadczyć zbawienia, które przynosi nam ten, który jest światłością na oświecenie pogan i chwałą ludu Bożego Izraela. Niech to słowo wypełnia się w naszym życiu. Amen.